I mają sto pięćdziesiąt knajp.
No tak.
No.
Ale fajne to nam się.
Przy niektórych jest zaznaczone, że jest to kopia. Przy niektórych rzeczach. Mówię coś. Słyszysz nas?
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Co więcej jesteś.
O.
A to wiesz co, nie, nie wiem, czy nie wyjechałaś poza...
Bo tak nastroju nie będzie. Dobra. No wiem.
Kasia nie, to nie jest, wiesz, dużą.
Nie jest taka duża.
Ja sięgnę, wiesz, do ciebie, tam odjechałeś.
To ja się będę, wiesz, pochylał.
Będziesz musiał się nachylać do nas.
Mm.
Myślałem, że przyjdziecie jako te animowane postaci. To się tak odmienia, nie?
To, wyci- to wycinane z kartonu.
Postaci.
<laughs> Tak.
No przyszliśmy w końcu.
No.
Czy musieliśmy zostawić w ten, ciuchy w... Nie chcieli nas puścić, powiedzieli, że pewnie będziemy mieli falsyfikaty, nie?
Tak, w praniu są, w praniu.
Także...
Nie, ale słuchajcie, to się nie kłóci z taką koncepcją rockowego grania na poważnie?
Nie, to jest jak najbardziej na poważnie. To, to jesteśmy my, tylko w, w takim ujęciu. Przecież widać, że podobnie jesteśmy, prawda?
Taka forma.
Nie no, wiesz co, te wszystkie rockowe okładki, no to mi w ogóle do Gunsów troszeczkę, jak gdyby taki cytat, co?
Nie, <laughs> nie, nie, raczej nie.
Nie, co? Do gazu?
No ten, a ten dół tu, tutaj?
O Jezu, to nie pierwszy, nie ostatni mamy taki dół. Nie, no pokaż, pokaż, o co chodzi.
Mi to, mi to bardziej...
No co?
Nie, to logo jest zajebiste, proszę.
Mi to, mi to, mi to bardziej przypomina to logo ym, klamrę do paska po prostu.
Jest po prostu bardzo, bardzo. No, też.
No to już widzę, jaki, jaki będzie merch na koncertach.
<laughs> Mo- może być. No.
No to i może być, wiesz, zapięcie stanika z tyłu. Zawsze się trudno rozpina.
Może być.
Może być.
Może być i może być też, to, to wiele różnych rzeczy może być. To może być widelec, flaga, ym,
Flaga. Yy, fu, zapałki, ognisko.
ognisko.
Yy, patrz, tu gun, a no, Guns Roses, <laughs> tak, tak, <laughs> czaszeczki.
<laughs>
<laughs> Ale wiesz co, to akurat nie my dodaliśmy, to, to już było. <laughs>
Tak.
To już było, tak?
To już było.
No dobra, co z tym z Facebookiem? Wytłumaczcie się.
Yy, co z Facebookiem? No tam, tam wszystko...
No to pewnie się domyślam się, że wszyscy się pytają, czy to zaplanowana akcja marketingowa, czy tam tralala, tak?
Wiesz co, no to wszystko się tam zaczęło. Tam, tam, tam stworzyliśmy grę i tak to wszystko poszło. Ona osiągnęła całkiem spory sukces. dwieście tysięcy regularnych wejść na, na, do gry to jest, no, to jest sporo i, i tyle, no, to od tego się zaczęło.
No dobra, ale słuchajcie, to wymyślając, kombinując tą grą, nie myśleliście o tym, co będzie później? Trochę mi się nie chce wierzyć.
Znaczy to było tak naprawdę, wiesz co, mm, taka, taka akcja, yy, tak, to miał być po prostu jakiś tam projekt zrobiony, jed, jeden numer i, i, i tyle, a biorąc pod uwagę jakby no, rzecz, którą, która przy okazji wyszła.
Wiesz co? Miała być jednorazowa, tak? Jedna piosenka. I już. To by...
I na, ja powiem tak szczerze, że yy, aż takiego yy, jakby strzału w tym, w tym, na tym Facebooku to, to, nie, to nikt się z nas nie spodziewał. Tak, tak summa summarum. Bo jasne było to, że jest to popularna tam y, y, społecznościowa sytuacja i, y, i wiele osób tam wejdzie. Natomiast biorąc pod uwagę Popularność, tylko tak mówię o, o konkrecie, o, o, o mainstreamowych stacjach, o rockowych bandach i tak dalej, no to umówmy się, że yy, no, <laughs> tu jest Polska, tak? I, i to trochę inaczej u nas wszystko funkcjonuje niż na zachodzie. Na zachodzie rockowe bandy świetnie sobie radzą. Da, da, o, przepraszam.
O, patrz, już dzwonią z propozycją koncertów.
No tak ma być.
Czekaj, co to było?
To ja byłem. Sam sobie nagrałem dzwonek. Nie żartuję, naprawdę. Mogę ci wysłać później.
Nie, to luz.
<laughs> No i generalnie, wiesz, zostaliśmy poprosie, poproszeni o zrobienie songu, żeby to było oparte jakoś tam w, w konwencji.
Jednak się nie podobało. No i zrobiliśmy, i, a później
Ale kto prosił?
Człowiek, który generalnie robił tą, tą, tą grę, nie?
robił grę. I tyle.
No i była taka sytuacja, że żeby, była, żeby był też podkład, coś tam, coś tam. Ja osobiście też robiłem takie odgłosy, które e, są, gdy się tam klika poszczególne jakieś tam akcje, wiesz.
Koncert i tak dalej.
I to udźwięka, udźwiękowione to po prostu zostało, a że odniosło jakiś tam wymierny sukces, no to tak.
I to weszliśmy do studia i nagraliśmy resztę. A mieliśmy mnóstwo super świetnego materiału.
Który gdzieś tam pozostał po czymś?
Ojejku, my gramy ze sobą od tysiąca lat.
No długo. Cały czas, wiesz co, generalnie zajmujemy się, w ogóle generalnie nasz skład to jest skład ludzi, z którymi jakoś tam zawsze się, na przykład super historia z Romkiem, gitarzystą, z Romeo, mieliśmy taką sytuację, że ja się z Romkiem poznałem jakieś, nie wiem, siedem lat temu w knajpie.
Romeo.
Zupełnie rockowo.
<laughs> Tak. I jakiś tam wspólny temat znaleźliśmy od razu. Piece, gity, cuda, wianki. I, I zawsze mieliśmy opcję pod tytułem, ej, pograjmy, zróbmy coś, kurczę, fajnego, nie? Zróbmy, musimy pograć razem. Tak się zdarzyło, że mieliśmy gitki, przez chwilę tam coś mogliśmy szarpnąć. No i summa summarum, yy, przez te siedem lat, przy każdej okazji, gdzie, gdzie się spotka- spotykaliśmy, podkre- ja podkreślałem, Romek też strasznie jakby, wiesz, no kurczę, fajnie by było, coś byśmy zrobili.
Chcemy grać, tak? Razem.
I jakby no, zbieg okoliczności sprawił, że <laughs> zadzwoniłem do Romana, mówię, Roman, przyjedź, bo coś tam porobimy. Ze wszystkimi chłopakami jakby sytuacja jest taka, że no, znamy się kupę czasu, więc no.
No, od wielu lat i jesteśmy przyjaciółmi, naprawdę, naprawdę przyjaciółmi. Nie, nie, że nie naprawdę.
To co z Kaszmirem?
Ojej, to już zakończona historia tak naprawdę.
Koniec, zamknięte?
Zamknięte, no mamy, mamy tutaj do roboty, wiesz, całkiem nowy etap się rozpoczął.
No.
Dobra, premiera była z ten, z końcem maja, dobrze? Pamiętam?
Tak.
Tak, trzydziestego pierwszego.
Dobra, potem były wywiady, jeździliśmy po rozgłośniach radiowych, tak?
No.
<laughs> Poniekąd tak, tak.
Śpiewaliśmy, tańczyliśmy i w ogóle.
Tak.
Tak.
A chyba to nie, nie, gdzie wy byliście? U Kasprola, nie?
Tak, tak.
Byliśmy. Mhm.
I tam y, akustycznie też.
Też. I Weserok również graliśmy akustycznie.
Też. Mhm.
A to tego to nie słyszałem.
A w ogóle z tą akustyczną wersją to wyszło tak, Że jak sobie graliśmy próbę, bo chcieliśmy pojechać w ogóle tam zagrać, ale zagrać, zagrać tak jak, się, tak jak to gramy. No z racji tego, że na baterię, natomiast z racji tego, że nie było możliwości takiej za bardzo, to zaczą, zaczęliśmy kombinować, żeby ograniczyć ten, ten zestaw, czyli bęben mniejszy, klawisze, coś tam, coś tam.
Normalnie na baterię.
No ale no summa summarum wyszło to jeszcze w jeszcze mniejszym składzie. Dwie akustyczne gitary, basówka, tamburyn i śpiewy. I powiem ci, że jak graliśmy próby, to wpadliśmy na taki super genialny pomysł, że sobie zarejestrujemy u siebie w studio wersje akustyczne.
To poczekaj, to u Kasprola to przyszliście z pudłami, czy to poszło z puszki?
Tak. Nie, przyszliśmy grać.
Nie, graliśmy.
Wzięliśmy gitki.
A to bo już się wystraszyłem.
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, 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 nie.
Wszystko najbardziej prawdziwe na żywo.
Chodzi o to, że po prostu tak nam fajnie to się grało w akustycznych wersjach, że postanowiliśmy sobie tam gdzieś w jakimś wolnym momencie zarejestrować po prostu więcej piosenek w ten sposób, bo to jakby fajnie działało, nam się podobało.
Fajnie, fajnie idzie, fajnie idzie. One się po prostu, te piosenki się bronią przy, przy samych akustykach, także to jest, no, super.
To jest fajne. Można przy ognisku je grać. To.
Właśnie.
No to wiesz co, <laughs> przy ognisku nie każdy.
<laughs> To wszystko zależy od stopnia y, zaczarowania y, tematem, więc no.
Zaawansowane. <laughs> A jest duży.
To nie, nie chcielibyście usłyszeć moich wersji na pewno.
<laughs> Tam wie.
A dlaczego nie?
A może by się okazało, może, może by się okazało, że musimy, wiesz, zmienić robotę, nie?
Tak człowiek dobrze znieczulił, to
No.
chyba wam to nie grozi.
Wziąłbyś gitę szarpnął, a wiesz, byśmy poszli do domu wszyscy.
Dobra, nie idziecie, nie idziecie do domu, tylko jedziecie yy, do Czech.
Tak, tak, no.
To prawda.
Co, piwo, knedliki, czy o co chodzi?
O Jezu, jesteśmy w ogóle tacy szczęśliwi.
Tak, jedziemy, no kurczę.
Naprawdę wczoraj się dowiedzieliśmy, że jedziemy i to jest masakra. No. Super.
Była chwila zwątpienia, bo był taki moment konkursu es em esowego na ten cały festiwal, że ci, ci laureaci wylosowani spośród tam iluś tam zespołów, które zgłosiły
Wiecie, ile zespołów się zgłosiło?
Ponad dwieście. Ponad dwieście.
O, to wpytę.
No.
sporo. I, i oni, wybra- oni wybrali dwanaście bandów.
Później wybrali dwanaście.
Właśnie ja nie wiem, ile jedzie w końcu.
siedem.
Siedem.
siedem jedzie.
No.
My między innymi, także trzeciego lipca będziemy w Czechach grać. Zapraszamy wszystkich bardzo, bardzo.
A kto jeszcze jedzie?
Wiesz co, no wejdźcie sobie na stronkę, ja nie pamiętam. Cate Likes Candy jedzie. <laughs>
Tak. No.
Trzeci, trzeciego lipca?
Tak.
Czekaj, kto jest wtedy na scenie tam? Kto jest wtedy na scenie?
Słucham, kto jest na scenie? Wiesz co, nie wiem, ale no takie, takie gwiazdy jak Paramore, Sum forty one, My, My Chemical Romance będą grać. Nie wiem, czy akurat tego dnia, ale na festiwalu, także tym bardziej zapraszamy.
Tak.
My jesteśmy w ogóle w, no w szoku i chcemy też zobaczyć ten festiwal od, od środka.
To wiesz, co to można zrobić? Można sobie wpisać do C V potem, że supportowaliśmy.
No, no, My to już zrobiliśmy. <laughs>
Kurczę, dla nas to jest, dla nas o tyle to jest super sytuacja, bo um, piosenki są po angielsku i można coś z tym zrobić po prostu no, poza granicami, wiesz, no i, trzeba, trzeba próbować i to tyle, no.
To jest kolejna szansa na, na pokazanie się poza Polską, pokazanie naszej muzy poza Polską i może, może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy.
Dobra, ale to... A jaki jest cel tego, że to jest tylko po angielsku? Co, język polski swędzi?
Swędzi.
Swędzi.
No kiepsko się, tak szczerze.
Nie nadaje się do, do, do rockowego grania?
Nadaje się do rockowego grania, natomiast wiesz co, jak... To, to są jakby dwie kwestie, moim zdaniem, ja na to tak patrzę. Jest kwestia tego, jaki jest odbiór polskiego śpiewania. Interpretacja po polsku mi się kojarzy z teatralnym śpiewaniem i z, z, z programami wiadomego pochodzenia i generalnie jakby to jest takie bicie trochę piany. Śpiewanie po polsku jest trudniejsze ze względu na twardość języka.
Ale to nie o to chodzi. Śpiewaliśmy również po polsku. To generalnie chodzi o to, że angielski ładniej brzmi i tyle w tym temacie.